W Polsce wciąż najwięcej energii produkuje się z węgla. Wpływa to destrukcyjnie na naszą planetę, zanieczyszcza powietrze i nadmiernie eksploatuje ziemię.
Energia elektryczna staje się więc coraz droższa. Na co dzień zwykle odczuwamy to, opłacając rachunki czy robiąc zakupy.
W tej sytuacji idealnym rozwiązaniem staje się produkowanie zielonej, czystej energii.
Do takich wniosków doszedł jeden z największych wytwórców energii w Polsce, zespół elektrowni Pątnów Adamów Konin.
Ambitne plany spółki związane z odejściem od węgla brunatnego do zielonej energii są konsekwentnie realizowane, czego przykładem może być wybudowana niedawno, tu w Brudzewie, największa w Polsce farma fotowoltaiczna.
O szczegółach dotyczących inwestycji opowie nam dzisiaj pan Janusz Stasiak, magister, inżynier energetyki.
Jakie są wady i zalety takiej elektrowni?
Zalety, bardzo... Jakie są zalety? Słucham, co byś powiedziała na zalety?
Że prąd wytwarzają.
Elektrownia na węgiel kamienny to też wytwarza prąd.
Taki jest energia odnawialna.
Na czym polega odnawialność? Bardzo dobrze.
Że nie wykorzystujemy surowców, które mogą się skończyć, tylko takie, które są stałe.
Jaki tu jest surowiec?
Słońce?
To nie jest surowiec, to jest energia żywa. To jest właśnie podstawa. Czysta energia, którą przetwarzamy na prąd. Nic lepszego być nie może. Coś jeszcze było, druga część pytania była.
Y, Jakie są wady?
Wady, no to zajmuje powierzchnię. Teraz tak. Jak widzicie, można by te tereny zrekultywować. Większość po kopalniach jest rekultywowana i przeznaczana do, dla rolnictwa. To też są koszty. Tutaj właściciel nie, nie terenu się nie pozbywa, tylko zużywa go na, używa go do produkcji.
Co się stanie po zużyciu paneli słonecznych?
I tutaj jest prawdziwy problem. Jak przejdziemy potem do budowy, to ten problem będzie za lat trzydzieści. Wszystko, co jest po użytkowaniu do, do rozbiórki, trzeba jakoś utylizować. Ekologia, ochrona środowiska, utylizacja. Z tym będzie problem. Już powstały pierwsze na zachodzie pierwsze firmy, bo na zachodzie, w krajach zachodnich fotowoltaika wcześniej startowała i u nich te panele pierwszej, pierwszej generacji już się praktycznie skończyły. Mają teraz ten problem, ale to ma być jakoś przetwarzane, bo to jest no głównie problem ze szkłem jest.
Z jakiego powodu wybrano to właśnie odnawialne źródło energii?
Przepisy unijne, w których, które obowiązują Polskę, na każdy kraj nakładają obowiązek przejścia z częściowego w długim okresie czasu, to są odpowiednie okresy, przepisy ustawy, to nie w tym chodzili. Każdy kraj ma być bardziej proekologiczny. Ustawa pięćdziesiąt pięć, to sobie poczytam. Kwadracika. Prąd spływa do tych, do tych niteczek, dwóch niteczek płynie. Przez to, tu, tu, tu po kolei. Ileś jak bateryjki wpięli w szereg, tak? To jest jedna, jedna połówka, tam jest druga. Dlaczego? To są trochę droższe panele, dlaczego one tu zostały zastosowane? Jakbyście popatrzyli sobie, jak to wyglądało zimą, panel, kiedy jest lekko przysypany śniegiem, słońcem dochodzi dużo mniej albo prawie wcale i nie produkuje. Jeśli się robi taką farmę, to się myśli w ten sposób, że ona generowała jak najwięcej energii. Opłaca się wydać większy, większą sumę, większe koszty na to poświęcić, żeby potem mieć zysk energetyczny z tego. Co się dzieje, jak się rozgrzejesz takie, takie, taka powierzchnia? Się lekko zsuwa. Panel, kiedy pracuje, teraz tego, jakby trochę buchnęło słońce, się poczuł, że się robi lekko ciepły. Panel ma to do siebie, że ta powierzchnia jest, on się sam potrafi oczyścić, samoczynnie. Nie mechanicznie, tylko po prostu wszystko z niego spłynie, zsunie się. Czujecie takie coś? Śliskie, wiatr zmyje, deszcz zmyje, wiatr zmyje, wszystko się zmyje. Lekko się podgrzeje, zsuwa się ta powłoka, która jest z wody czy, czy z brudu, podgrzeje się i panel sam się z tego, z tego są połączone w stringi i dają napięcie, które i prąd, które tu jest tymi kablami wprowadzane do inwertera. Prąd stały o napięciu osiemset do tysiąca stu woltów, prąd stały, natężenie kilkadziesiąt amper, w zależności od słońca, jest przetwarzany na prąd zmienny, trójfazowy, tymi przewodami wyprowadzany do tej podrozdzielni, którą tutaj mamy. Teraz tak, ten panel, ten inwerter ma, obsługuje kilkadziesiąt, kilkadziesiąt paneli, które generują moc stu osiemdziesięciu pięciu kilowatów. Ten jeden. Dużo czy mało? Ile czajnik w domu bierze? Czajnik, piekarnik? Mniej więcej.